Witamy wszystkich gości. Dziś święto Polski. Dziś Dzień Niepodległości. Cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było. Trzy państwa się zebrały i kraj nas podzieliły. Austria, Prusy i Rosjanie Polskę z mapy wymazali. Ponad sto lat trwania, upokorzeń męki, pod obcym zaborem całej tej udręki. Mowę nam zabrano, polskie obyczaje, ale Polak patriota się tak łatwo nie poddaje. Rodził się duch walki, rotem wciąż śpiewano o wolności kraju, skrycie rozprawiano. Wielkie trzy mocarstwa w końcu się skłóciły, walkę zawziętą ze sobą stoczyły. I pierwsza brygada się wtedy zrodziła, utrać o ojczyznę utracono, z honorem walczyła.
Dla Austrii i Niemiec wojna już przegrana. No i rewolucja, w Polsce wolność odzyskana. Znów na mapie świata polskie państwo gości. Nikt nam nie odbierze już niepodległości. Dumny biały orzeł ściany nam ozdabia. Dumne polskie dziecko światu odpowiada. Kto ty jesteś? Polak mały! Jaki znak twój? Orzeł biały!
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
Polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
Polskę wierzę. Kocham moją Polskę sercem całym, sercem całym kocham tak. Choć Polakiem jestem jeszcze małym, kocham każdy polski znak. Kocham moją Polskę, góry, lasy, morza szum i ptaków śpiew. Nie zmieniły Polski trudne czasy, niepodległa Polska jest. Bieli czerwień dziś olśniewa, bieli czerwień mieni się. I o Polsce szumią drzewa, niepodległości dzień. Bieli czerwień dziś olśniewa, bieli czerwień mieni się. I o Polsce szumią drzewa, niepodległości dzień. Bieli czerwień dziś olśniewa, bieli czerwień mieni się. I o Polsce szumią drzewa, niepodległości dzień. Bieli czerwień dziś olśniewa, bieli czerwień Ziemi się. I o Polsce szumią drzewa, niepodległości dzień.
Czcimy pamięć tamtych dni, pokłon im składamy. I w hołdzie wolności hymn polski śpiewamy.
Do hymnu.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.